Cześć, witam, Kacper Midla, Fansportu, z nami nie kto inny, tylko Maciej Sulęcki. Cześć, Maćku. No jak nastrój, jak humor, bo przed chwilą wydarzyło się tutaj na face to face z Normanem lekka spinka, chyba się nikt tego nie spodziewał, chociaż po nim można się tego było spodziewać.
No nie no, spodziewałem się tego, że zaraz może coś odbić, nie? Bo Norman to Norman. Nie no, wkurwił mnie, co mam ci powiedzieć, no nie ukrywam, że mnie wkurwił. Ja powiem ci, wiesz, gdyby była gwarancja, a dobra, powinien dostać normalnie bułę w pyski tyle, ale mamy boksować, mamy walczyć zaraz, wiesz, a nie będziemy się trzaskali na łokcie ręce, bo tu, no bo mamy wyjść do oktagonu, jak się porozcinamy, a tu wiesz, byśmy się wzięli za łby, to byłoby grubo, nie? No to wiesz, no nie no, byłoby grubo, nie?
No właśnie widziałem, no widzę, że jesteś lekko zdenerwowany. Miałeś w ogóle taką sytuację już, że swój przeciwnik tak cię prowokował? No bo tutaj był atak na twarz, co prawda nie ręką, tylko klapkiem, no ale zawsze, no.
Nie no, szmaczarskie zachowanie takie, wiesz, no to z partyzanta się nie bije, co nie? On mi tyle, natomiast no, co mam ci powiedzieć, no jestem no po maksie, nie?
Jasne.
Spodziewaliśmy się tego, że Norman, wiesz, no, zawsze prowokował, zawsze od jakiejś grupy numery, ale nie przeklinaj, nie przeklinaj, tak jakby Szpilem powiedział, Maciek, nie przeklinaj.
No będziemy pikać, więc...
<laughs> Wiesz, wiesz. Nie no, jest, powiem ci tak, ma swoje 5 minut, tak, ale jak wejdę do oktagonu, to go po prostu, kurczę, zdewastuje i tyle, nie?
No właśnie, już żebyśmy opanowali już troszkę emocje. Maćku, chciałem zapytać o twoje wrażenia po konferencji wczorajszej. Jak ty się czułeś na tym panelu? No bo nowy świat, wchodzisz tak naprawdę do nowego świata freaków, nie freaków, ale jednak to jest federacja freakowa, więc tak trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Jak się czujesz, jak się odnajdujesz w tym towarzystwie?
Znaczy ogólnie powiem ci tak, jeżeli chodzi o same takie tutaj, wiesz, no tutaj dymy, zadymy i tak dalej, to no słuchaj, no jestem sportowcem, ale jestem fighterem. To jest trochę inna dziedzina sportu, tak? Tutaj jednak są chłopy z charakterem, tutaj wchodzi zawsze, tu jest też, opiera się, fighterstwo opiera się na tym, że czasami bierzesz się za łby ze swoimi przeciwnikami. Kilka razy miałem takie sytuacje w boksie, może nie miał aż tak ostro jak dzisiaj z Normanem. No tam wczoraj wiadomo, no poszło, bo padło trochę za dużo słów. Ja też nie jestem typem człowieka, ja są tutaj, ja jestem fighterem, jestem zawodnikiem, który naprawdę się trzaskał po łbach z wielkimi kozakami na całym świecie i wiem, z czym to się wiąże, jakie to są emocje, tak? Freak fight, freak, nie freak fight, tylko fight week to już jest taki etap, gdzie już wchodzę, po prostu zamyka się swój kokon i po prostu zaczynam, wiesz, moje alter ego już przemawia przeze mnie, tak? Natomiast jak powiedziałem, no sam świat freak fightów jest czymś nowym, natomiast no te dymy, awantury, no to jest coś, z czym już się spotykałem. Może nie było to może sztuczne, nie sztuczne, nie wiem. No ale tak jak powiedziałem, no fajterzy zawsze się jak się zderzyły dwa różne temperamenty, różne charaktery jakie, no to tam jeden drugi miał coś do powiedzenia, to w pewnym momencie musi to wybuchnąć. No i fajnie, zajebiście, nie?
No fajnie, bo podkręcona jest atmosferka, ale czy, no jesteś doświadczonym fighterem, więc nawet to będzie głupie pytanie, ale zapytam mimo wszystko, Nie ma głupich pytań, to ważne.
Odpowiedzi, tak jest.
Tak.
Bo się uważa, co mówię.
A ja co zadaję pytania, <laughs> także we dwóch. A ja zapytam, słuchaj, czy ciebie absolutnie takie rzeczy nie ma szans, żeby wyprowadziły z równowagi? Bo jestem pewny, że masz plan na ten pojedynek, no bo też nie walczysz jakby wiadomo z byle kim. No umówmy się, w formule MMA Norman Parke to jest duże nazwisko tutaj i w Europie, i na świecie, więc ja wiem, że on to robi specjalnie, pewnie po coś, ale jesteś doświadczonym fighterem i takie rzeczy chyba cię nie wyprowadzą z równowagi, prawda?
Nie no, nie mają prawa mnie wyprowadzić z równowagi, tym bardziej, że wiesz, no, wiesz, psychika i o to przygotowanie mentalne do każdej, <laughs> ogólnie jestem no mocnym skurczybykiem, tak? Wiem kiedy odpalić, wiem kiedy być spokojnym. Teraz już będę skupiał swoje myśli tylko na tym, żeby realizować swój plan taktyczny, bo tak naprawdę oktagon czy ring to nie jest ulica, nie? Na ulicę wchodzisz i napieprzasz po łbach, chociaż też czasami trzeba umieć, to nie ma co ukrywać. Natomiast tutaj mam plan taktyczny, wiem, że będę musiał się z nim kopać dwie rundy, ale najpierw niech on będzie musiał przejść moje ciosy, tak? Tutaj on będzie miał cięższe zadanie.
To małe rękawice.
Małe rękawice, siła bokserska, wiesz, tutaj to nie będzie żartów, tak? Norman czegoś takiego jeszcze na pewno nie przeżył, nie przyjął. A widzieliśmy, co robili z nim zawodnicy, którzy coś tam niby boksują, ale jednak nie boksują przy mnie, tak? Więc no spokojnie, będzie dobrze. I spokój, tylko spokój nas rotuje, już się zaczyna powolutku uspokajać, więc
To dobrze, bo na początku wyszliśmy, to było, wiesz, adrenalinka, nie?
nie no, trochę adrenalinka była, wiadomo, tak jeszcze ci powiem, zaraz jest walka, zaraz będzie walka, wiesz. Powiem ci tak, jakbym zamknął łapę i byśmy się tu porozcinali, no to walki by nie było.
Dramat.
To jest, wiesz, no właśnie, to jest dramat, ale tutaj to jest, kurczę, wiesz, to czasami jeszcze jednak panuje nad sobą. Jakby to było miesiąc wcześniej, to pewnie byśmy tu się wzięli grubo za łby i poszłyby łokcie, łapy, no i byłoby grubo, nie?
Boksowałeś już kiedyś na małe rękawice? Albo na gołe, tak jak ostatnio Gromdę, nie wiem, czy oglądałeś. Chciałem... Byłeś?
Byłem na Gromdzie, tak, ja siedzę cały czas, Gromda jest, wiesz, no nie no, mocne chłopy tam się trzaskały.
A, byłeś.
Nie no, biję się bez rękawic tylko na ulicy, co nie, już dawno mnie to dawno nie było, czasami tam komuś się tam za ucho wytarmosi, ale wiesz, ale no właśnie nie wypada mi, wiesz, i dwójka dzieci w domu, już człowiek się tak uspokoił, do domu woli wrócić, gdzieś tam się szukać zadymy na mieście.
To ci nie wypada ci.
Natomiast nie miałem okazji się bić bez rękawic, w małych rękawicach też nie, a więc to będzie nowość. Natomiast wiesz, no trochę to człowiek tych walk jednak ulicznych stoczył, a więc będzie trzeba dobrze dokręcać ręce, żeby ich nie połamać.
Właśnie tak słyszałem, że te pierwsze dwie kostki się bardzo liczą. Tak mi Mario to tłumaczył z Gromdy.
Coś w tym jest, coś.
Dobra, no to Maćku, ostatni przekaz do twoich kibiców, na pewno masz ich sporo, wchodzisz jakby do nowej federacji, do federacji bardzo popularnej w Polsce. No i co chcesz powiedzieć swoim kibicom, bo na pewno sporo ich jest.
Oglądajcie najbliższą walkę z Normanem Parke, będzie na pewno ukarany za te klapki. Wspierajcie mnie. Jestem sportowcem z krwi i kości, chłopakiem z charakterem. Jedziemy przed siebie.
Au.
Au.
Bardzo dziękuję. Piona. Dzięki, byku. <laughs>